Witajcie w dzisiejszym odcinku. Testujemy telefon, o który wiele z Was prosiło, najnowocześniejszą Nokię, czyli model N8. Telefon jest wykonany w większej części z metalu, to jest aluminium. Są elementy z plastiku, to są te dwa zwężające się elementy na górze i na dole telefonu. Na ekranie głównym tafla szkła to jest szkło typu Gorilla, czyli to najbardziej odporne na zarysowania, to które nie boi się kluczy ani żadnych innych twardych obiektów, które możemy mieć w kieszeni. W związku z tym rzeczywiście jakość wykonania tutaj w wykonaniu Nokii jest na piątkę. Po raz pierwszy w Nokii, jeżeli chodzi o ekran, pojawia się technologia AMOLED, dodatkowo z filtrem, który pozwala na pełną widoczność w jasnym słońcu. To na pewno jest pozytyw. Sercem telefonu jest procesor taktowany zegarem 680 MHz. Jest wspomagany 256 MB pamięci RAM. Jest też dość wydajny akcelerator graficzny. I rzeczywiście spośród wszystkich urządzeń, które napędzane są Symbianem, Nokia N8 na pewno jest najbardziej wydajnym telefonem. Natomiast trzeba zwrócić uwagę na fakt, że biorąc pod uwagę prędkość taktowania procesora, ilość pamięci RAM, Nokia N8 nie jest żadną konkurencją pod względem wydajności dla na przykład Samsunga Galaxy S czy HTC Desire HD. Nokia N8 jest pierwszym urządzeniem, które działa na nowej wersji systemu operacyjnego Symbian. Ta wersja nazywana jest Symbian 3. Jeżeli ją porównać do wersji poprzedniej, która nazywana jest teraz Symbian 1, tak naprawdę wielkich zmian na pierwszy rzut oka nie widać, bo system jest do siebie bardzo podobny pod względem graficznym. Natomiast rzeczywiście dużo szybciej, dużo lepiej, dużo sprawniej działa, jest też dużo bardziej personalizowalny i wygodniejszy w obsłudze. Mamy na przykład do czynienia po raz pierwszy w Nokii z kilkoma pulpitami głównymi. Tych pulpitów jest w tym momencie 3. Na pulpitach można sobie umieszczać widgety, czyli skróty do ważnych funkcji w telefonie, tak jak to na przykład jest w Androidzie. Natomiast no, trzeba przyznać, że interfejs tego, czy oprawa graficzna tego interfejsu jest bardzo uboga i bardzo prosta, bardzo minimalistyczna. Widgety tak naprawdę są paski, które są umieszczane poziomo na pulpitach głównych. Nokia zadbała o zmianę wielu elementów samego systemu. Wiele aplikacji, natywnych aplikacji w systemie wygląda rzeczywiście zupełnie inaczej. Przebudowano również w systemie sposób zarządzania multimediami. Po raz pierwszy w Nokii można odtwarzać DivXy. Nokia N8 radzi sobie z filmami do rozdzielczości 720p, z kilkoma formatami, na przykład z formatem MKV, co na pewno jest zaletą. Co więcej, telefon ma gniazdo mini HDMI, w zestawie jest przejściówka do pełnego, standardowego HDMI, w związku z tym można z telefonu zrobić przenośny odtwarzacz filmów HD. Zupełnie inaczej wygląda również odtwarzacz muzyki. Po raz pierwszy w Nokii pojawia się cover flow, czyli przewijanie płynne okładek w trybie poziomym, rzeczywiście ono wygląda bardzo fajnie. Jednak zdecydowanie multimedialną cechą Nokia N8, którą Nokia najbardziej promuje, jest aparat fotograficzny, który jest tutaj w tym telefonie. To jest aparat z obiektywem Carla Zeissa z matrycą 12 megapikseli. Rzeczywiście we wszystkich porównaniach wszystkich telefonów komórkowych, które mają dobre matryce, dobre jak na telefony komórkowe, aparatów fotograficznych Nokia N8 wygrywa zdecydowanie, zostawiając konkurencję daleko, daleko w tyle. Nokia N8 potrafi również w bezpośrednich porównaniach wygrać z aparatami kompaktowymi. I rzeczywiście to jest pierwszy tak dobry aparat fotograficzny w telefonach. Wsparty dodatkowo lampą ksenonową lampą błyskową, która rzeczywiście fajnie doświetla scenerię. Dodatkowo telefon nagrywa wideo w jakości 720p. Co więcej, to jest też na pewno telefon, który nagrywa to wideo w jakości HD najlepiej spośród wszystkich telefonów, które taką możliwość mają. Jeżeli chodzi o tą część, o tę cechę, Nokia N8 jest po prostu na rynku bezkonkurencyjna. Oczywiście jak na każdej innej platformie, również w przypadku Symbiana mamy dostęp do sklepu z aplikacjami i również oczywiście w Nokia N8 mamy możliwość przeglądania zawartości tego sklepu. Warto zwrócić również uwagę na to, że Nokia jest nadal jedynym producentem, który dokłada zupełnie za darmo bezpłatną nawigację głosową i również w modelu N8 nawigacja GPS, która nazywa się Ovi Mapy, jest dostępna już po wyjęciu urządzenia z pudełka. Podsumowując, Nokia N8 to z całą pewnością smartfon, który jest najbardziej multimedialny spośród wszystkich, które są dostępne na rynku. Ze względu na pełen komplet multimediów, tutaj nie ma tak naprawdę żadnego kompromisu, jeżeli chodzi o multimedia dostępne na wszystkich platformach wśród wszystkich telefonów. Jest rewelacyjny odtwarzacz muzyczny, fantastyczny aparat, świetna nawigacja, odtwarzanie i nagrywanie filmów w jakości 720p. Jest również Wi-Fi w standardzie N, jest Bluetooth 3.0, w związku z tym wszystko, czego można oczekiwać od bardzo topowego smartfonu. Do pełni szczęścia brakuje chyba tylko dwóch rzeczy. Szybszego procesora i dalszej przebudowy systemu, natomiast z całą pewnością modelem N8 Nokia wraca na rynek topowych smartfonów.